Podcast Historie Arturiańskie możesz wesprzeć na platformie patronite kropka pl ukośnik Sigillum. Zostań moim patronem. Historie arturiańskie. Podcast Sigillum Authenticum.
Are you ready?
Opowiadam i rozmawiam o takiej historii, która interesuje mnie najbardziej. Zapraszam. Szkoda, że muszę nagrywać taki odcinek, ale sądzę, że trzeba. Z góry przepraszam tych słuchaczy, którzy są tutaj ze mną dla wartościowego kontentu, a nie dla polemiki z podcastem dwóch historyków, jeden mikrofon, ale uważam, że jest pewna granica, której po prostu nie można przekraczać. To będzie świetna lekcja, by pokazać, jak czasem, czasem, podkreślam czasem, wygląda dyskusja z profesorami akademickimi. Jak pod płaszczykiem tytułów naukowych kryje się chamstwo, buta, arogancja, nietolerancja i kompleksy. Więc jeśli chcecie dowiedzieć się, jak można manipulować wypowiedziami dyskutantów i obracać wszystko w śmiech i w żarciochy, to zapraszam do odsłuchu dalej, a jeśli czekasz na normalny arturiański content, gdzie razem z gośćmi poruszam ciekawe tematy, to zapraszam za kilka dni, kiedy pojawi się kolejny odcinek z Mateuszem Kijewskim z U F O bez stereotypów. Więc dla porządku przypomnę, w odcinku trzydziestym pierwszym poruszyliśmy razem z doktorem Dawidem Gralikiem i doktorem Adrianem Trzosem Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu temat rezolucji europejskiej na temat europejskiej świadomości historycznej. Z racji, że temat w polskich mediach w ogóle nie zaistniał, uznałem, że roześlę link do nagranego podcastu do zaprzyjaźnionych historyków, między innymi do profesora Krzysztofa Ruchniewicza. Okazało się, że pan profesor postanowił się odnieść do sprawy w swoim podcaście Dwóch historyków, jeden mikrofon, który współprowadzi z profesorem Przemysławem Wiszewskim. Jak wyglądała ta polemika, choć to słowo z trudem mi przychodzi powiedzieć, bo trudno to nazwać w ogóle polemiką, ale jak wyglądała ta polemika, poruszyliśmy razem z Dawidem i Adrianem w odcinku trzydziestym czwartym. Okazuje się, że szanowni panowie profesorowie postanowili odnieść się do naszej polemiki kolejny raz. Odpowiedź jest krótka, trwa pięć minut, więc mam nadzieję, że zgodnie z prawem cytatu, tak, tak, z prawem cytatu, wiernie przytoczymy tutaj fragment repliki. Posłuchajmy.
Kolego, nie wiem, czy wiesz, czy odnotowałeś, nasz podcast spotkał się z, ze sporym zainteresowaniem. Nawet zacytowano nas, jak to określono, na prawach cytatu.
Na prawach cytatu.
Tak, tak, tak. Zwłaszcza moje wypowiedzi spotkały się tutaj z jakimś szczególnym zainteresowaniem.
Tak, ja podobno rechotałem, co mnie muszę przyznać. No ale trudno, takie życie.
Um, może po, powiem tak, nie będę komentować <laughs> komentarza, czy też nie będę polemizować z polemiką. Na dwie rzeczy chcę zwrócić uwagę. Na, może pierwsza to jeżeli ktoś z Państwa poczuł się urażony, w, rzadko mi się zdarza, <laughs> żeby w, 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 poniosły mnie emocje, tym razem faktycznie w, wzięły górę i, i być może część z Państwa uznała to, że um, nie jest to właściwa forma wypowiedzi. Um, O, może na tym poprzestanę. O, także jeżeli, jeżeli ktoś się z Państwa u, w, w, jakoś urażony poczuł, to przepraszam, to nie było wcale moim zamiarem. No i druga, może taka uwaga bardziej o charakterze technicznym, bo kiedy wczoraj odsłuchałem polemiki z polemiką, to sięgnąłem po Spotify i w ten odcinek na Spotify. I co mnie w, zainteresowało, to że obok odsłuchania odcinka, czyli tej, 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 tej warstwy głosowej, masz możliwość też czytania w, w
Deskrypcji tam?
tak, deskrypcji, możesz tak, więc możesz tekst czytać. I myślę, że to dobra jest wiadomość, że możesz faktycznie także i śledzić tą wersję tekstową. No i żeby zakończyć ten wątek polemiki z polemiką, to odsyłam wszystkich Państwa do pierwszej wypowiedzi gości podcastu i w, przeczytania sobie tej transkrypcji, bo wydaje mi się, że część głosów polemicznych, polemizujących ze mną, no po prostu z mojego punktu widzenia jest bezprzedmiotowa. Jest tam wystarczająco dowodów w tej transkrypcji, jeżeli już ktoś nie chce odsłuchiwać samego podcastu, a skoncentrować się na transkrypcji, to znajdzie te fragmenty, które budziły moje wątpliwości. Ale chcę na tym poprzestać. Natomiast chcę zakończyć może taką uwagą, że to dobrze się dzieje, że dyskutujemy między podcastami. To znaczy fajnie, że słuchamy się nawzajem, że staramy się nie tylko podkreślać pozytywne strony, ale też może w, polemizować, krytykować.
Pewnie.
Przy czym tu chcę podkreślić, krytyka nie polega tylko na tym, że krytykujemy coś, tylko zwracamy na pozytywne i negatywne strony
Mhm.
jakiejś sprawy i myślę, że także nasz podcast na tym polega, że mówimy o różnych rzeczach, które nam się podobają, ale także chyba nie stronimy też od tego, żeby podzielić się krytyką.
Tak, absolutnie. Krytyka zawsze służy temu, żeby wydobyć to, co jest najlepsze.
Nie rechocz, kolego.
Tak, właśnie, no właśnie, ale trudno, no taki mam śmiech, że czasami sobie rechoczę.
Ale my przecież, ale my przecież, ale słuchaj, ale przecież mamy to we wstępie jakoś zapisane. Nie, nie wiem, czy, czy tak się przeskakuje z, wiesz, z kwiatka na kwiatek, no i się nie chce słuchać od początku do końca.
Ojej.
No.
Niech rozkwita sto kwiatów, każdy ma prawo dyskutować. Ja absolutnie nikomu nie zabraniam. Bardzo dobrze się stało. Jest odpowiedź, może każdy wysłuchać i sprawdzić.
Tak, może tak właśnie i, i myślę, że tutaj bardzo ładnie widać te różnice i, i chyba takie, które obserwujemy przecież w końcu od wielu lat.
Mhm.
I to można jakoś fajnie sobie zestawić. Natomiast ta propozycja, która padła w polemice z polemiką, że może warto dyskutować także i ze sobą, to oczywiście jesteśmy jak najbardziej otwarci i nic nie stoi w końcu na przeszkodzie, ażebyśmy na przykład za jakiś czas może połączyli się i na przykład dyskutowali między sobą. Musielibyśmy naturalnie dokładnie określić, co jest przedmiotem dyskusji, <laughs> tak żebyśmy się nie rozeszli lub też ewentualnie później zarzucali sobie, że nadawaliśmy na różnych płaszczyznach.
Tak jest. Hmm. Dobra, idziemy dalej.
Ale zostawmy to, idziemy faktycznie dalej, ale wiesz, ta transkrypcja w, w, myślę, że, że jest fajnym uzupełnieniem i, i zwłaszcza dla trochę leniwych wśród nas mhm.
Oczywiście.
To jest to też dobra okazja, żeby znaleźć na przykład od razu dany fragment, nie przesłuchując od początku do końca takiego czy innego odcinka.
No dodajmy, że to jest też ważne, jeśli nie zna się wystarczająco biegle języka mówionego, a słucha się podcasty obcojęzyczne, żeby móc spokojnie czytać, znaleźć sobie fragment, przetłumaczyć.
Mm. Tak. Masz rację. Tak. Tak.
To naprawdę technika nam pozwala na bardzo, bardzo, bardzo szerokie komunikowanie się.
Mm.
Ja to bardzo lubię.
Dzwonimy?
Dzwonimy.
Cóż, no, wielka szkoda, że odpowiedź profesorów jest tak krótka, ale widzę, że chyba scenariusz odcinka był tak nabity tematami, że po prostu mm, nie starczyło czasu, aby wspomnieć, o jaką polemikę chodzi. Już nawet nie pada nazwa mojego podcastu, więc sądzę, że chyba w rozumieniu profesora Ruchniewicza już chyba nie jesteśmy znajomymi albo kolegami, nie wiem, nie wiem. Nie dowiadujemy się, kogo profesor Ruchniewicz chciałby przeprosić, a przede wszystkim nie pada, za co profesor Ruchniewicz chce przeprosić. I nie, nie panie Ruchniewicz, Pan przede wszystkim powinien przeprosić za poziom dyskusji, a nie za swoje emocje. Właściwie kogo pan przeprasza? Z pana strony to nie była żadna polemika, tylko no po prostu, nazwijmy rzeczy po imieniu, obrzyganie dyskutantów. Przypomnę tylko, że nie tylko zaatakował pan moich gości ad personam, ale także zarzucił im rzeczy, których w podcaście absolutnie nie powiedzieli. Można oczywiście wszystko teraz obracać w żarciochy i robić ze swojego chamstwa zaletę, że to przecież takie luzackie podejście, że ktoś się nie zna na żartach i w ogóle, że to jest przecież podcast, my o tym mówimy na początku każdego odcinka. No więc proponuję, żebyśmy jeszcze raz pośmiali się z żartów wobec moich dyskutantów.
Świetnie funkcjonujące instytucje. I teraz padły te nazwy. Padły Instytut Strat Wojennych, padły I P N i padły inne instytucje. Słuchaj. Natomiast powielacie coś, co przeczytaliście w różnego rodzaju gazetkach, jakichś brukowcach i teraz po prostu staracie się to przedstawiać publicznie. No, raz jeszcze przeczytali w sposób krytyczny rezolucję Parlamentu Europejskiego, bo być może wtedy zrozumiecie, na czym polega uprawianie historii. Wiesz, to znaczy, jeżeli chce się robić tak w sposób jednostronny, wiesz, coś, co my znamy z, już z minionej epoki, wiesz, to, to, to no, nie można po prostu pozostawić tego bez komentarza.
I to jest właśnie to takie podejście na luzie, że będziemy podważać czyjeś kompetencje, zarzucać komuś, że urwali się z poprzedniej epoki. To są właśnie te żarty, które śmieszą profesorów uczelnianych z Uniwersytetu Wrocławskiego. A jeszcze w ogóle najgorzej to okazuje się, że ci historycy młodego pokolenia, to, to oni w ogóle się nie znają na żartach, nie znają się na materii i, i w ogóle są e, nie warci uwagi, żeby chociażby wymienić ich z imienia i z nazwiska. Szkoda tylko, że panowie Ruchniewicz i Wiszewski nie potrafią wyłapać naszych żartów, ale może faktycznie tutaj zachodzą pewne znaczące różnice pokoleniowe. I tu już nawet nie chodzi o żadne argumenty, to, że ja się tutaj wstawiam za moich kolegów, e, chociaż tak naprawdę ani z Adrianem, ani Dawidem nie znamy się tak dobrze. Jesteśmy kolegami, można powiedzieć, e, z uwagi na profesję, na, na to, że się znamy z internetu, więc tutaj jakiejś wielkiej przyjaźni nie mam, ale po prostu jako gospodarz tego podcastu nie mogę sobie pozwolić na to, aby moi dyskutanci, którzy faktycznie merytorycznie przygotowali się do odcinka, pokazali wiele ciekawych aspektów sprawy związanych właśnie z tą rezolucją, no byli w taki sposób traktowani. Więc podkreślam, że tu nie chodzi o żadne teraz interpretacje zapisów rezolucji, czy ktoś ma rację, czy nie, ale o sam sposób polemiki, a przede wszystkim kultury osobistej. Po prostu, panowie profesorowie, nie macie za grosz klasy, nie potraficie przepraszać z klasą i myślę, że to jest wasz największy problem.
Bo jednak myślę, że po profesorach uczelni można się spodziewać czegoś więcej niż prymitywnego obrażania swoich interlokutorów. Ale to nawet nie jest teraz najważniejsze w tym momencie, bo panowie w ostatnim odcinku w bardzo taki pokrętny sposób zasugerowali, aby korzystać z audiodeskrypcji na Spotify, aby przekonać się, że jednak to, co profesor Ruchniewicz powiedział, że, że to faktycznie padło. No więc postanowiłem posłuchać rady starszych kolegów. E, tylko problem w tym, że w dalszym ciągu Ruchniewicz wychodzi na manipulanta i kłamcę, bo okazuje się, że faktycznie może i sprawdził audiodeskrypcję naszego odcinka, ale okazuje się, że nie sprawdził z nagraniem, bo w audiodeskrypcji <laughs> jest błąd. Posłuchajmy raz jeszcze, co zarzucił Ruchniewicz.
Do użytku szkolnego i to powinno dać wam po prostu do myślenia i nie takie właśnie rozważania, że coś właśnie się za, zwija, coś się zamiata, bo panowie tutaj na przykład w którymś momencie zaczęli stwierdzać, że właśnie działania nowego rządu polegają tylko na tym, że likwiduje świetnie funkcjonujące instytucje. I teraz padły te nazwy. Padły Instytut Strat Wojennych, padł I P N i padły inne instytucje. Słuchaj, ja nie wiem, chyba naprawdę poruszamy się w różnych światach, wiesz?
A teraz posłuchajmy fragmentu podcastu z moimi gośćmi.
Że widzimy z jednej strony to, że polityka historyczna staje się znowu w jakiś sposób modna, jakoś się przewija w polityce międzynarodowej, z drugiej strony no my się zwijamy, tak, instytucjonalnie, no bo e, mamy całą kwestię I P N-u, finansowania I P N-u, zwijanie poszczególnych instytucji, bo wiadomo, że rząd bodajże chce zlikwidować Instytut Strat Wojennych, z tego co kojarzę, chce także zlikwidować inne instytucje. Pojawiają się plotki chociażby o próbach, że zagrożony jest Instytut Pileckiego na przykład, który akurat w porównaniu z I P N-em wykonuje no, dobrą robotę, no bo też ma delegatury zagraniczne w Berlinie i, i niedawno otworzona w Nowym Jorku. Więc, więc w momencie, w którym inni potęgują działania, to my się, my się zawijamy instytucjonalnie, co jest no, totalnie dziwne, chociaż wcale mnie to nie dziwi, jeżeli mam być szczery.
Tak, tak, tak. No w jednym muszę przyznać, profesor Ruchniewicz ma rację. Poruszamy się w różnych światach. Widocznie panowie historycy z Wrocławia wolą nie opuszczać swojej bańki nieomylności. W którym więc miejscu ktoś zachwala świetnie rzekomo prosperujące instytucje, które nowy rząd chce zlikwidować? I wy, panowie, będziecie kogoś pouczać, jak powinno się uprawiać historię, skoro nawet prostego researchu nie potraficie zrobić. Dużo Ruchniewicz i Wiszewski mówią w swoim podcaście o etyce naukowej, o kreowaniu dyskursu publicznego, o public history, a wykładacie się na tak prostej sprawie jak słuchanie ze zrozumieniem.
Naprawdę zaczynam się obawiać o waszych studentów, bo jeśli tak traktujecie adeptów historii jak moich gości, to ja im współczuję takich wykładowców. Mógłbym wykazać jeszcze inne manipulacje, ale wiecie co? Doszedłem do wniosku, słuchając jeszcze raz urojeń Ruchniewicza, że sobie pomyślałem, ile trzeba mieć w sobie złej woli, by usłyszeć rzeczy, które zupełnie nie padły. Dla mnie to jest niepojęte. Ale dobrze, jeszcze jeden fragment o rechotaniu, bo widzę, że to profesora Wiszewskiego niezwykle zabolało.
Świetnie funkcjonujące instytucje. I teraz padły te nazwy. Padły Instytut Strat Wojennych, padły I P N i padły inne instytucje. Słuchaj.
Sięgnę do słownika języka polskiego. Rechot, rechotanie. Znaczenie pierwsze, głos wydawany przez żaby. No to chyba nie chodzi o profesora Wiszewskiego, tak mi się wydaje. Znaczenie drugie, niski, chrapliwy śmiech. No, może. Trzecie znaczenie. Bezmyślny śmiech. W przypadku profesora Wiszewskiego miałem na myśli trzecią opcję, bo to był po prostu bezmyślny śmiech. No bo najlepiej kogoś wykpić, imputować wypowiedzi, których nie ma. Zamiast powiedzieć, przepraszam, kolega wprowadził mnie w błąd. Natomiast no teraz profesor Wiszewski będzie się teraz boczył, że to, że rechotanie, niech, niech tak będzie. I jeszcze panowie mówicie o jakiejś bezpośredniej dyskusji, że ktoś państwa może zaprosi, że to może moi dyskutanci was za jakiś czas, kiedy przemyślą swoje bezczelne zachowania, że śmieli skrytykować rezolucję europejską, że może wtedy was zaproszą. No to wiecie co, panowie, jeżeli chcecie z nimi dyskutować, to ja mogę wam podać do nich kontakty i się z nimi skontaktujecie, bo widząc, w jaki sposób potraficie przeprowadzić research, to obawiam się, że napiszecie do nie tych osób i zaczniecie obrażać zupełnie przypadkowe osoby, więc dajcie znać, jeżeli chcecie porozmawiać z Adrianem i Dawidem. Ja, ja z chęcią udostępnię taki, taki kontakt. Ktoś jeszcze może zapytać, no ale po co się tym przejmujesz, po co to w ogóle nagrywasz, w ogóle nie ma, nie ma sensu. Ale wiecie co, to tak sobie pomyślałem, że y, słuchają mnie też studenci i szeroko pojęte środowisko historyczne, paru y, pracowników nauki. Niech wiedzą, na przykład studenci, y, w jaki sposób y, profesor Ruchniewicz i Wiszewski y, dyskutują y, w swoim y, jakże świetnym podcaście. Także panowie, życzę powodzenia, rechotajcie, róbcie kolejne takie właśnie aluzje, że niby tutaj się śmiejecie, że macie luz, prawda, o, bo my takie boomery stare, prawda, ale my tu tacy do przodu, bo mamy podcast. Panowie, życzę wam powodzenia, bawcie się dobrze, róbcie sobie swoją naukę. Jaki jest więc morał z tej historii?
Że można być wybitnym znawcą w danej tematyce, mieć świetne i fachowe publikacje na swoim koncie, mieć tytuły naukowe, piastować wysokie stanowiska na uczelni, ale jeżeli ktoś z charakteru jest bucem, to po prostu jest bucem ze świetnym dorobkiem. Jeśli spodobał Ci się ten odcinek, koniecznie zasubskrybuj podcast. Więcej moich treści znajdziesz na stronie sigillum authenticum kropka p l oraz na profilach na Facebooku, Twitterze, Instagramie, TikToku i LinkedInie.